Najbogatsza brytyjska rodzina skazana za wyzysk.
A czy zostawiliśmy już gołą dziewczynę?
No chyba tak, no bo co tam o tej AI.
Dobrze, przejdźmy do poważniejszych tematów.
I okazuje się, że to nie chodzi o rodzinę królewską. Ja byłem przekonany, że to jeżeli coś negatywnego, to o nich, nie? A to nie, to jest inna rodzina, która się nazywa... No i teraz zabijcie mnie, ale ja nie wiem, jak się czyta Hinduja.
Albo Hinducha?
To by po hiszpańsku było, nie?
Hinduja?
To właściwie po hiszpańsku by było Inducha.
Tak, bez H, bo jest nieme.
Tak. Czterech członków rodziny Hinduja, uznawanej za najbogatszą w Wielkiej Brytanii, stanęło przed sądem w Szwajcarii pod zarzutami wyzysku i handlu ludźmi.
No tak, zgodnie z oskarżeniami płacili swoim pracownikom $8 za kilkunastogodzinny dzień pracy, choć jak oni sami się tłumaczą, a raczej tłumaczą ich oczywiście prawnicy, że przecież czy to jest praca, kiedy siedzisz i oglądasz bajkę z dzieckiem? To nie jest praca. Dodatkowo macie zakwaterowanie, macie również jedzenie, dodatkowo właśnie czasami w dzień i chwilę wolną, bo oglądacie filmy z dziećmi, no to nie jest praca przecież.
No tak, tylko problem jest taki, jeżeli majątek rodziny szacowany jest na 47 miliardów dolarów, to to jednak jest takie...
Jest jeszcze jeden problem. Kiedy przyjeżdżasz do pracy i zabierają ci paszport, to znaczy, że być może coś jest nie tak.
No może być coś nie tak.
I tu taka sytuacja również miała miejsce.
W każdym razie obrońcy powiedzieli, że ten zarzut o niskiej płacy jest wyolbrzymiony, bo był wikti i opierunek.
Mhm.
No, natomiast zostały te zarzuty dotyczące handlu ludźmi odrzucone.
Tak.
Więc przynajmniej to...
Tu chodzi o wyzysk głównie, ale jednak kara dosyć surowa, bo głowa rodziny, Prakash Hinduja, ustalmy, że tak jest poprawnie, i jego żona Kamal zostali skazani na 4,5 roku pozbawienia wolności, a ich syn i jego żona, ich czeka 4-letnie więzienie.
Dobrze, że nie robili tatuaży tym ludziom, wiesz, własność Roberta na przykład.
Numer taki na przykład gdzieś na ręku, tak.
No bo <laughs> takie rzeczy też się zdarzają. W każdym razie jeszcze na ich korzyść działały także zeznania byłych pracowników, którzy wspominają rodzinę jako przyjaznych i traktujących podwładnych z godnością. Jak się okazało, rodzina poufnie osiągnęła ugodę z trzema byłymi pracownikami, którzy złożyli oskarżenia. Jednak ze względu na powagę zarzutów prokuratura kontynuowała sprawę.
No 47 miliardów dolarów, nawet jeśli by jakoś skończyło się to tak, że ktoś z nich poszedłby do więzienia, to pewnie nie byłoby to więzienie takie klasyczne, tylko byłaby to pewnie opaska na kostce i zostanie w domu, no ewentualnie takie pozbawienie wolności.
No oczywiście. Albo takie, w których jest kort tenisowy po prostu. I nie muszą grać na betonie przy rozgrzanym słońcu, tylko mają klimatyzowaną halę, nie?
Przypadkowo. Tak. Tak, dokładnie.
Tak to jest niestety, tak to bywa z tego typu rzeczami. Dobrze.